Superhero wtorki. Superhero wtorki. Superhero wtorki. Bardzo super, bardzo wtorki. Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Marvel Heroes 2016, a ten koleś nazywa się Winter Soldier. Chwilę mi zajęło. To jest Bucky, najlepszy przyjaciel Steve'a Rogersa, czyli Kapitana Ameryki, który dziś będzie naszym przydupasem. Zmieńmy od razu mu moc na samym początku, bo zakładam, że pod tym ma unik, a pod jedynką ma jakiś tam rzut mieczem. Mieczem. Nożem. Nożem. Zamieńmy mu te dwie moce. Będzie od razu lepiej. Okej. Nigdy nie pamiętam, jak ten koleś się nazywa. John James Buchanan jakoś. Sprawdźmy. W biopic będzie James Buchanan Bucky Barnes. Na początku ten koleś w ogóle był dzieciakiem w komiksie. W oryginalnych komiksach z, chciałem powiedzieć, Doktorem Strange'em, Kapitanem Ameryką, to był dzieciak, który gdzieś tam na wojnie był, nie wiem, nie czytałem tych komiksów i Kapitan Ameryka zrobił z niego swojego przydupasa, jednego z tych najbardziej standardowych, takich najbardziej znanych. On będzie biegał przy mojej nodze i tam machał, nie wiem, ogonem czy piesek. No i później różne inne wersje powstały. James Buchanan, Bucky stał się jakby przyjacielem z dzieciństwa, czyli historia została tam nadpisana, a później w wyniku eksperymentu Związku Radzieckiego, który myślał, że w Buckym też jest serum super żołnierza, tak jak w Stevie Rogersie, zaczęli na nim przeprowadzać eksperymenty. Okazało się, że nie ma tego całego super żołnierza w tym żołnierzu, więc zaczęli na nim eksperymenty swoje robić i przerobili go na takiego tam, nie wiem, wypranego mózgowo. Kto oglądał filmy, ten mniej więcej zna historię, bo była trochę bardzo zbliżona do tego, co tam później w komiksie z nim wymyślili, nie? Ale nie oszukujmy się, ten koleś nie jest Kapitanem Ameryką, nie jest tak bardzo super przewypaszny. Nie to, żeby Kapitan Ameryka był jakoś super bardzo przewypaszny. Ja nie jestem fanem Kapitana Ameryki zbytnio, ale <laughs> tego gościa po prostu nie znoszę. Nie oszukując nikogo, tego gościa konkretnie nie znoszę. Bucky'ego. On mnie wnerwia strasznie. To znaczy nie, Bucky jako Bucky był okej. Bucky jako Winter Soldier, zarówno w filmie, jak i w komiksach.
Thanks. Now we have eyes and ears inside the facility again.
Team Iron Man all the way. Możecie to z muzyczką ze świąt jakąś puścić. Jingle Bells, ten Iron Man, Iron Man, Iron Man all the way. Więc granie tym gościem nie sprawia mi żadnej przyjemności, szczególnie, że grając nim mam wrażenie, że gram niewydarzonym Punisherem. Punisher jest wydarzonym Punisherem, to jest niewydarzony Punisher, więc...
What are you doing? We're trying to keep them in the prison, remember?
Ja wiem, że to jest dość oryginalna postać i on ma tam jakieś swoje... Czy on przechodzi przez drzwi tak brutalnie?
Have fun with that.
Jakieś tam swoje klimaty, ogólnie ludzie zdają się go lubić, ja go bardzo nie znoszę, więc nie zgadzamy się, nie musimy się we wszystkim zgadzać przecież, nie? Ale to jest jeden z tych... W sumie z drugiej strony, jeżeli Czarna Wdowa i Black Widow, jak ona jest? Szeloba na polski przetłumaczone? Nie wiem. Jakoś ją dziwnie przetłumaczyli, przynajmniej w tych wersjach komiksu, które miałem w łapie. A Black Widow i Hawkeye są w Avengersach, to ten koleś spokojnie może być, bo on ma przynajmniej metalową łapę i jest podrasowany. A tamci niekoniecznie, nie? Więc nie dziwię się, że on akurat się przewija jako superbohater, ale z charakteru go nie lubię, drażni mnie bardzo. Nie wiem czemu aż tak bardzo mnie drażni, jak mnie drażni, ale... Czy ja mam coś... Aha, rzut nożem jeszcze miałem, okej. I to zadaje jakiś sensowny damage, to co on robi. Nawet bardziej sensowny damage niż czasem z tego, co widzę na niektórych postaciach, wiecie, jakieś takie naprawdę mocne ataki.
Good work taking down Leaking Laser.
Zdawałoby się tam rakiety latające i ten.
No wonder Fury speaks so highly.
No niestety ta gra absolutnie nie jest realistyczna, bo wtedy nie miałaby sensu i w ogóle nie byłoby co mówić o balansie postaci. Ale fajnie by było, gdyby rzut nożem nie zadawał takich obrażeń jak, nie wiem, rakiety, nie? To z drugiej strony, no kurka, no... Aha, tak, zwłok poleciał bardzo. Z drugiej strony nie przesadzajmy, bo jakoś twórcy muszą sobie z tym poradzić. No ale jak dla mnie Bucky może być kompletnie niewydarzony i będę zadowolony.
Initiate Plan Bravo.
Jeżeli będzie wybitnie mocny, to będzie mi to przeszkadzało, bo będę musiał go oglądać, bo ktoś nim będzie grał w PvP albo na misjach. A tak, jak sobie biega, to ten.
That should keep the rest of the cells locked up tight.
Zresztą ja możliwe, że Bucky'ego widziałem parę razy i pomyliłem go z Punisherem, bo jak on tak biegnie, <laughs> to nie powiem, żeby był jakoś bardzo podobny do swojego filmowego.
Just wish you could have gotten here sooner to stop them.
Chociaż nie to, że nie przypomina filmowego pierwowzoru, nawet bardzo przypomina. Tylko ma maskę, której... Chociaż...
We obey the Supreme Hydra.
Czy on miał maskę w filmie? Myślę intensywnie.
Oh, look! It's time to play.
Dawać go. Dawać go!
Check out my toys!
Cium. I z noża go. I uciekamy. No ale też nie powiem, żeby był najbardziej szałową postacią, bo czasami Green Goblin po prostu jest zjadany przez 2-3 ataki tych bohaterów. A tutaj mam wrażenie, że Kapitan Ameryka robi więcej niż Bucky, ale to akurat by nikogo nie dziwiło. Tak powinno być właściwie.
Goblin's down and the breakout is contained. Director Fury is inbound and will be here momentarily. This is worse than it seems.
Już, okej, możemy skakać. Który level wbiliśmy tak właściwie? Piąty. Połowa drogi, całkiem nieźle.
Trust me, I've flown this.
Yes, yes! Avenger Tower, można przyłączyć filmik i można rozdać punkty i zobaczyć co...
Was a spectacular success.
Ło, ale tnie. Się załadowaliśmy do wieży Starka i tam zawsze tnie.
Maria Hill, Agent of S.H.I.E.L.D.
Znaczy, przepraszam, Avengers Tower. To się Avengers Tower teraz nazywa, już nie ten Stark Tower.
I used to be a
Kitchen.
Witamy w Hell's Kitchen. W ogóle dzisiaj jest troszkę inaczej, bo dzisiaj powinien być Doktor Strange, ale Doktora Strange'a nie ma, dlatego że jeszcze nie ma eventu świątecznego. Jak widzicie, ja sobie przygotowałem mnóstwo rzeczy do otworzenia na event świąteczny. Przydadzą się w następnym odcinku.
I had a feeling I might see you.
A event świąteczny, o ile mnie pamięć nie myli, ma ruszyć dopiero 18, więc będę nagrywał tak zaraz przed wrzuceniem.
You're just a walking Section 8, aren't you?
Co ona ma na głowie? Kto to w ogóle jest Misty Knight?
Hey, good looking.
Już wcześniej nie zauważyłem, przynajmniej nie z tą fryzurą. Spróbujmy rozdać mu trochę punktów, bo... Co, nie mogę? Cancel? Mogę albo to, albo to. Okej. Weźmy to jego łapę, bo why not w końcu. I tylko te na razie mam dostępne. No to dobra, to zaraz zobaczymy co i jak. Jest tak.
Stark must have put something expensive in my arm.
To. A, to jest pasyw. Pacyfistyczna broń. Okej. Z noża. Dobra. Lecimy dalej i zobaczymy, co nam się tu da dziś osiągnąć tą postacią. Zazwyczaj dochodzimy do plus minus tego samego fragmentu gry. O, ale przyrżnęło. Czyżby coś mi się w tle zaczęło ściągać? Nie, po prostu tu się coś...
War goes on.
Właśnie wbiłem szósty poziom, nie wiem na czym.
Now it's just
Ale dobra, nie, to jest okej.
You put in the work, Scott, and you're doing your country proud.
Jak to lubi.
Ile ja tego jeszcze muszę ubić? 4 sztuki. No jak tu jest tłum ludzi, to czasem jest trudno. Widziałem czasem tutaj boty. Na szczęście już się w większości botów twórcy wyzbyli. Jakieś systemy antyboterskie nawrzucali i jest dobrze. Ale raz widziałem boty i to było straszne, bo te boty były raczej troszkę wyżej levelowe i kosiły tutaj wszystko, zanim człowiek się zdążył w ogóle zabrać za tłuczenie tego badziewia.
Every job gets me a little bit closer.
W rezultacie <laughs> doszło do śmiechowej sytuacji, że nie mogłem tutaj wykonać tego kawałku questa, bo boty cięły szybciej niż gracze i nie byłem w stanie nawet trafić tej cholery. Dobra, złapmy podpalaczy. Może zdążymy złapać podpalaczy i...
Arm's taking too much power.
<laughs> Cięcie nie powiem, żeby był tam jakiś szał, ale zawsze jakieś questy. 4, jesteśmy w połowie drogi.
I don't even need the super soldier serum.
O. O, już ósmy poziom. Czy ja mam jakieś boosty do expa w tym momencie? Bo mam wrażenie, że exp mi leci, chociaż z drugiej strony na początku zawsze bardzo szybko leci. Już, skończyło się, skończyło się. Fajny drop, fajny drop. Lepszy drop niż miałem. Stanowczo, stanowczo tak. Bum, lecimy. Wow! No akurat dla przeciętnych zbirów Bucky jest dobry. Dużo więcej bym się nie spodziewał po nim. Ja tam liczę teraz na promocję tego dodatku z Doktorem Strange'em, to bym sobie go zakupił, bo tam są fajne rzeczy, a nie chcę tych rzeczy, na te rzeczy wydawać in-game'owej kasy, tych wszystkich, jak to się tam nazywa? Kryształów, Eternity Crystal, o tak, tak to się zwało. No już nie ciąć mi tutaj, dawać mi te 30 klatek od razu lepiej. Zawsze musi na nowej lokacji powczytywać trochę, zaraz jak moby wyskoczą, to też przytnie. No wiać. Tutaj coś tu jest. Strasznie szybko energię ten karabin zżera.
Too drained. Body's not working like I want it to.
<laughs> Dostał pod żebra. Karabin zapewne też lepszy niż ten, co miałem. Tak, wiej, wiej, cywilu, wiej. Nie zastanawiaj się, nie klękaj, uciekaj. Naprawdę?
Przecież co oni robią w ogóle? Gdzie oni skoczyli? Co oni pobiegli robić? Jestem zdruzgotany ich brakiem zainteresowania moją osobą.
Every job gets you one step closer.
Z drugiej strony gram Buckym. Kto by się Buckym przejmował? Bez przesady. Winter Soldier. Chociaż przyznam, że to był Kapitan Ameryka czy Avengers? Kapitan Ameryka, gdzie właśnie tam mieliśmy do czynienia z Buckym i to o to chodziło. Jest chyba moim ulubionym filmem, w którym występuje Kapitan Ameryka. Tak? Nie, no dobra, Avengersi jeszcze jedynka było, to też mi się bardzo podobało, ale z tych wszystkich Kapitan Ameryka 1, 2, 3 to dwójka była zdecydowanie najlepsza. A reszta tak, tam jakoś tak była, no. Jedynka, dopiero wersja reżyserska była do obejrzenia moim zdaniem, bo wersja standardowa była mocno przereklamowana, a do obejrzenia wersja reżyserska była naprawdę fajnym filmem, tylko wersja kinowa była... A trójka jest moim zdaniem przereklamowana, ale głównie dlatego, że to jest film, który robi ukłon w stronę fanów komiksu. To nie jest kolejny film z uniwersum Marvela, który ma namówić niczego nie spodziewających się graczy, widzów na to, żeby pokochali Marvela, tylko to jest film dla już fanów komiksu. Dobra, tak jest. Pani Nguyen, wbijamy. Ile nam tu expa zostało? Troszkę do wbicia na poziom 10. No chodź panie Venom, bijemy cię. O, przydupasu teraz będzie miał. Czy ja dochodziłem do tego etapu, jak grałem wcześniej, że zdążył przywołać kogokolwiek? Wydaje mi się, że nie. Chociaż z drugiej strony sam Kapitan Ameryka powinien go zjechać. On może podlewelowany nie jest, ale ma sprzęt dużo lepszy niż Bucky. Tylko przydupas powinien robić dużo w tym momencie. Nie jest jakimś Grootem czy Kleją, ale jest niezły.
Legend of the Winter Soldier will grow.
I 10. poziom. BUM! Możemy pogadać i uratować Travel Power. Jaki on ma Travel Power? Aha, szybko biega. Jeździ na rolkach. Powinien mieć rolki w butach wbudowane. Coś tu dostałem na koniec fajnego. Dostałem taki skill i double time. To jest ten jego sprint. Aha. Nie wiem, dajmy to, to to dajmy pod trójkę.
They didn't make them like this back in the day.
I co to będzie robiło?
Hail of Bullets upgraded. Okej, to masz tak długi cooldown. Deadpool i Punisher all the way. Dobrze, proszę Państwa, to był dla Was Bucky, czyli Winter Soldier. I pierwsze 10 leveli tą postacią. Jak widać, jest to jakiś taki bardziej attacker niż tank czy crowd control. Ale też nie widzę większego zastosowania dla tej postaci, kiedy macie takich gości jak Punisher czy Deadpool. <laughs> Czy już całkowicie wypaśne jak Kapitan Ameryka, nie wiem, Doctor Strange, co prawda tam już klimat magii, ale też dystans i też klepanie mocne, więc Bucky it is! Dziękuję za uwagę i hej! Ha, i teraz moja ulubiona część programu. Kostiumy. Zobaczmy, co mi tam dają z Winter Soldier. Filmowy, bardzo podobny do... Aha, nie da się przesunąć. A tak, miał tą maskę, to wcześniej ten mówi kostium, a to jest z tego Civil War. Ten był chyba lepszy, chociaż... A to jest co? Winter Soldier Snow Gear Costume. Bez szału, chociaż przyznam, że te filmowe są ciut lepsze niż ten jego standardowy, ale ten standardowy też nie jest zły, więc... Nie jest to postać, na którą wydaje mi się, że ktoś chciałby dla tej postaci zacząć grać i wydać gotówkę na tę postać. Nie wiem, może się mylę, może ma jakąś grupę fanów taką, nie wiem. Ale poza tym...